W dzisiejszym filmie chciałem pokazać Państwu, jak zaprogramować termostat TC710 WiFi. W skład zestawu wchodzi urządzenie oraz śruby montażowe. Urządzenie posiada trzy tryby pracy: tryb manualny, automatyczny oraz manualno-automatyczny. Tryb manualny jest to taki, w którym ustawiamy temperaturę na naszym urządzeniu, na przykład 20 stopni. Urządzenie utrzymuje ją do kolejnej zmiany wykonanej przez nas. Tryb automatyczny jest to taki, w którym programujemy tygodniowy harmonogram pracy termostatu, dostosowując go do własnych potrzeb, z możliwymi czterema zmianami temperatury w ciągu dnia. Tryb manualno-automatyczny umożliwia chwilową ręczną zmianę temperatury naszego urządzenia, nie wyłączając zaprogramowanego przez nas harmonogramu pracy termostatu. Do naszego urządzenia dołączona jest instrukcja obsługi. Po zainstalowaniu urządzenia i podłączeniu do zasilania włączamy je przyciskiem włącz-wyłącz. Domyślnie termostat nasz pracuje w trybie manualnym. W trybie tym regulujemy ręcznie temperaturę, jaką chcemy uzyskać w naszym pomieszczeniu, przyciskami plus-minus. Temperatura w naszym pomieszczeniu będzie utrzymywać się na tym poziomie do momentu, kiedy zmienimy ją. Sygnalizacja załączenia wyjścia grzewczego pokazywana jest z symbolem słoneczka. Teraz pokażę programowanie trybu automatycznego. W celu przejścia do trybu automatycznego wciskałem przycisk oznaczony symbolem zegarka. Również takim samym symbolem na wyświetlaczu jest oznaczony tryb automatyczny. Pierwszą czynnością, jaką należy wykonać w części programowania naszego harmonogramu, jest ustawienie aktualnej daty i czasu. Ustawiamy ją poprzez wciśnięcie i przytrzymanie przez około 5 sekund przycisku z symbolem zegarka. Zaczynając od minut, ustawiamy aktualny czas przyciskami plus-minus.
Przechodzimy do ustawienia godziny przyciskiem zegarka. Następnie wciskając ponownie przycisk zegarka przechodzimy do ustawienia aktualnego dnia tygodnia. Zatwierdzamy i wychodzimy z tych ustawień przyciskiem włącz-wyłącz. Po ustawieniu aktualnej daty i czasu przechodzimy do programowania naszego harmonogramu. W celu zaprogramowania naszego harmonogramu przyciskamy i trzymamy przez około 5 sekund przycisk słoneczka. Na wyświetlaczu od góry pierwsze pokażą nam się dni tygodnia, dla których ustawiamy dany harmonogram. W następnej części jest etap dnia. Na środku naszego wyświetlacza pokazana jest temperatura, jaką chcemy uzyskać o tym etapie dnia. Na samym dole jest godzina. Ustawiając nasz harmonogram, w pierwszej kolejności ustawiamy godzinę. Na przykład o godzinie 6:00, kiedy budzimy się, chcemy, aby w naszym pomieszczeniu była temperatura 21 stopni. Pomiędzy danymi elementami naszego harmonogramu przechodzimy przyciskiem zegarka, zmieniamy wartości przyciskami plus i minus. Ustawiliśmy na godzinę 6 w naszym pomieszczeniu 21 stopni. Przechodząc do następnego etapu dnia, na przykład kiedy wychodzimy do pracy, chcemy, aby w naszym pomieszczeniu temperatura się obniżyła w celu zaoszczędzenia energii. W tym celu ustawiamy na przykład na godzinę 8, załóżmy 17 stopni. Temperatura ta będzie utrzymywana do czasu następnego etapu naszego harmonogramu. W czasie, kiedy wracamy z pracy do naszego domu, chcemy, żeby w danym pomieszczeniu o godzinie 15 była temperatura 21 stopni. W kolejnym etapie dnia, kiedy na przykład idziemy już spać, o godzinie 22:30 chcemy, aby nasz termostat utrzymywał temperaturę 19 stopni. W ten sposób zaprogramowaliśmy harmonogram dla dni roboczych w ciągu naszego tygodnia. Po zaprogramowaniu czterech etapów dnia przechodzimy do części dni wolnych, w którym mamy do możliwości zaprogramowania dwa etapy dnia. Czyli w pierwszym etapie jest to temperatura, jaka będzie utrzymywana w przeciągu całego dnia, załóżmy od godziny 7:30 w naszym pomieszczeniu w ciągu całego dnia będzie utrzymywana temperatura 21 stopni. W kolejnym etapie dnia, kiedy to już idziemy spać, chcemy, żeby temperatura była niższa i komfortowa dla nas. Ustawiamy od godziny 22:30 temperaturę 19 stopni. Do momentu wystąpienia następnego etapu na drugi dzień ta temperatura będzie utrzymywana w tym pomieszczeniu. W celu zakończenia i zatwierdzenia naszych ustawień harmonogramu wciskamy przycisk włącz-wyłącz. Po zaprogramowaniu naszego harmonogramu termostat będzie o danych porach dnia utrzymywać ustawioną przez nas temperaturę według harmonogramu automatycznie. Wróćmy na chwilę do naszych ustawień trybu automatycznego. Według naszego harmonogramu o godzinie 6:00 termostat rozpocznie nagrzewanie w naszym pomieszczeniu do temperatury 21 stopni. Jeżeli chcemy, żeby ta temperatura była już uzyskana w naszym pomieszczeniu o tej godzinie, należy włączyć funkcję podgrzewania w ustawieniach zaawansowanych. Dzięki tej funkcji termostat zacznie nagrzewać nasze pomieszczenie godzinę wcześniej, czyli o godzinie 5:00 włączy się ogrzewanie, aby o godzinie 6:00 była już temperatura 21 stopni. W celu włączenia funkcji podgrzewania przechodzimy do ustawień zaawansowanych, wciskając i trzymając przycisk zegarka i słoneczka przez około 5 sekund. Przyciskiem oznaczonym zegarkiem przechodzimy do parametru oznaczonym tym symbolem. Domyślnie ta funkcja jest wyłączona. Włączamy ją przyciskiem plus i zatwierdzamy ustawienie danego parametru przyciskiem zegarka. Wychodzimy z ustawień zaawansowanych przyciskiem włącz-wyłącz.
Obecnie w naszym urządzeniu w trybie automatycznym mamy ustawiony domyślny cykl pracy. Oznacza to, że od poniedziałku do piątku mamy 4 zmiany temperatury, natomiast w weekend 2. Jeżeli chcemy, aby od poniedziałku do soboty lub od poniedziałku do niedzieli były 4 zmiany temperatury, możemy to ustawić w ustawieniach zaawansowanych naszego urządzenia. W celu zmiany cyklu trybu automatycznego przechodzimy do ustawień zaawansowanych, wciskając i trzymając przycisk zegarka i słoneczka jednocześnie przez około 5 sekund. Wyświetli nam się pierwszy parametr. To oznacza, że jesteśmy w ustawieniach zaawansowanych. Przechodzimy do naszego parametru przyciskiem oznaczonym symbolem zegarka. Parametr, który nas interesuje, jest oznaczony tym symbolem. Obecnie mamy ustawienie domyślne, czyli 5 dni, w których możemy ustawić 4 temperatury w ciągu dnia. Przyciskiem oznaczonym plus zmieniamy tą wartość, na przykład na 6 dni, czyli od poniedziałku do soboty. Jeszcze raz zmieniając, możemy ustawić od poniedziałku do niedzieli włącznie. To ustawienie zatwierdzamy przyciskiem symbolem zegarka oraz wychodząc z ustawień zaawansowanych przyciskiem włącz, wyłącz. Teraz pokażę Państwu ostatni z trybów, tryb manualno-automatyczny. Tryb ten włączamy poprzez manualną zmianę temperatury. Na przykład, jeżeli w czasie trwania naszego harmonogramu chcemy podwyższyć lub zmniejszyć temperaturę w naszym pomieszczeniu, na przykład jest nam za zimno, zwiększamy ją. Ukazuje się symbol zegarka oznaczającego tryb automatyczny i symbol trybu manualnego jednocześnie. W tym czasie temperatura jest utrzymywana, tak jak ją ustawiliśmy ręcznie, do czasu następnej zmiany temperatury według naszego harmonogramu. Pozostałe zaawansowane funkcje termostatu opisane są w instrukcji obsługi. Zapraszam do zapoznania się z nią.